Hierarchia Ojca, aby Jego królestwo przyszło na ziemię, tak jak jest w niebie. Zostałem zabrany do wielu innych regionów i pouczony w objawieniu o tym, jak wiele rezydencji Ojca otwierało się na narodziny nowych niebios i nowej ziemi. Kiedy byłem przed tronem, zobaczyłem płonący zwój, zwinięty jak cylinder. I z tego płonącego zwoju do mojego trzeciego oka wystrzeliło światło, które odcisnęło streszczenia scenariuszy, które zawierały klucze, które mają być użyte do małżeństwa oblubienicy i oblubieńca. Klucze ujawniają nakładanie się wyższej ewolucji na ewolucję człowieka. Gdy człowiek przechodzi przez swoją granicę poznania jestem, czyli alfę i omegę. Te streszczenia scenariuszy były rzutowane w świecących geometriach światła, które są częścią ognistych liter używanych do transkrypcji wiedzy z Wszechświata Ojca przez Wszechświat Syna do Wszechświata Szekina, czyli boskiej obecności, łącząc jedną wieczność czasu z drugą wiecznością czasu. Pokazano mi, w jaki sposób tajemnice ojcowskiego domu wielu rezydencji pozwoliły nieskończonym miriadom stworzenia wyjść z niewyrażalnej miłości Ojca, łącząc wszelkie rodzaje stworzenia z nieskończoną drogą. W ten sposób zostało mi objawionych wiele tajemnic Królestwa Ojca, w tym natura Urzędu Chrystusowego, historia bractw na tej planecie, powód, dla którego prawdziwe nauki Jahwe zostały zakodowane w języku światła, porządki panowania soborów galaktycznych, powrót Mesjasza i przeszczepienie nasienia Chrystusa poza próg Alfa i Omegi. Kazano mi ułożyć zwój na pergaminie z boskiego zwoju światła, który został we mnie zakodowany. A ten zwój to sześćdziesiąt cztery klucze Henocha, wyjaśniające, w jaki sposób siedem pieczęci Księgi Objawienia zostanie złamanych, ponieważ wszystkie miary nauki, od biofizyki do astrofizyki, są dostosowane do nowego duchowego objawienia w imieniu Ejech, Asher Ejech, jestem, który jestem.
Ten zwój ma przynieść nową kosmologię świadomości, wyjaśniając, w jaki sposób Bractwa Światła będą pracować z członkami rasy ludzkiej, którzy mogą przyjąć obietnicę nowego życia w niezliczonych innych wszechświatach. Klucze mają zatem być przykładem zarówno duchowego zrozumienia, jak i naukowego, które musi się zbiec, jeśli właściwa struktura rzeczywistości ma być podzielona przez członków rasy ludzkiej w zrobieniu kwantowego skoku do nowej ery. Celem tego nauczania jest otwarcie umysłów ludzi na nowe idee, zapraszając Was do dzielenia się doświadczeniem wychowania duszy. Wraz z rozwojem swojej duszy stajesz się częścią radosnego uczestnictwa i udziału w wewnętrznym spokoju wielkiego zjednoczenia pierwszej wieczerzy, która teraz odbywa się między Bractwem Człowieka a większą inteligencją powszechną, czyli Bractwami Światła. W edukacji duszy konieczne jest otrzymanie mądrości pochodzącej z wyższych światów, która jednoczy wasze ciała światła i stanowi podstawę dla twórczego doświadczenia. Ta mądrość ujawnia, w jaki sposób możemy uczestniczyć zarówno w wyższym świecie światła, jak i w tym fizycznym świecie rzeczywistości.